Siema widzowie!
Siemanko.
Ze mną jest Strach, tak właśnie teraz się przywitał. I dzisiaj to już jest drugi odcinek z serii ZDOBYWAMY CHOPPERA W World of Tanks. Stracha na poprzednim nie było, niestety. Strach, możesz nam wytłumaczyć dlaczego? Strach.
Jestem w stanie.
Opowiedz nam, dlaczego cię nie było na poprzednim filmie, w sensie na poprzedniej części.
Bo nie byłem w stanie.
A. Szybka odpowiedź.
Ja na tym czołgu mam 33%.
A ja mam 20 na Churchillu.
A czy nie, ja chyba mam 34? Chyba.
Widzowie też wiedzcie, żebyście...
Ja po prostu będę stratny.
Widzowie, nie uczcie się od nas grania w WOTA, bo jesteśmy tragiczni. Strach, jedź! Jedź, ja cię popcham, szybko.
Bo ja jestem tragiczny.
Co?
Jestem tragiczny.
No ja też w sumie. Ty, oik! Nie.
Nie jedź za mną.
No ale chłopie! Lepiej będzie jak ten, będziemy razem jechać. No chyba nie, no. No oni nam nie pomagają w ogóle. Co?
Nie wytrzymam z tą grą! Boże! Wreszcie.
To ja mówiłem, żebyście się od nas nie uczyli.
Pa ile ja mam HP już?
Ja se strzelam do nich jak do kaczek.
Przez kurde dwa czołgi. W sumie to trzy.
Przez oi.
Kina.
Przetrwasz? No nie.
Skoda!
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 Naprawdę.
Skoda! Jestem naprawdę tragiczny.
No ja na szczęście nie.
A ty w ogóle zamiast mi pomóc, to ty stoisz z tyłu.
Jak? Widzowie, to jest właśnie granie ze strachem. On tylko mówi, ty zamiast mi pomóc, ty zamiast mi pomóc, ty zamiast mi pomóc. A jak ja ci miałem...
No to po co w ogóle tam jechałeś?
Chłopie, jak ja ci miałem pomóc niby? Jak ja ci...
Normalnie wyjeżdżasz przede mnie albo po prostu mnie dopychasz do ściany. Bo widzisz, że miałem odsłoniętą płytę dolną.
Umieram.
To wystarczyło mnie popchać do ściany.
Widzowie, nie uczcie się od nas, naprawdę. Strach nie ucz... Lepiej, żeby się od nas nie uczyli. Co nie? Bo tak się będą kończyć właśnie ich bitwy, naszych widzów.
Niestety.
Ale możecie jakieś aspekty powiedzieć, że jest dobrze i się możecie...
Nie. Dobra.
Robi chłop wyciąg. Widzowie, może będziemy świadkami wyciągu. No już nie będziemy raczej. O, już nie będziemy, no. To już nie będziemy, niestety. Aha, no super miła wiadomość, widzowie, widzieliście? Bardzo miła. Bardzo miła wiadomość. Po co, po co, po co? Po co, po co? Jak to tylko 416? No nie no. Czekamy, widzowie, na stracha.
Czekaj, bo zmienię czołg.
Co? O, dobra. Nasi liczby. Dobra. Widzowie, my umiemy grać niszczycielami, ale ciężkimi to nawet nie ma co patrzeć. Co nie?
No.
No strach, masz malutki problem. Bo gramy na ósemki. I taka ósemka cię ma na hita, dosłownie. Ej, jak myślisz, kto by wygrał? Dicker Max czy Churchill?
Nie wiem.
No Churchill.
Jakbym cię wziął od boku, no to byś nie żył.
Skąd wiesz?
Bo ja mam kamuflaż, bym sobie po prostu stanął w krzaku i bym cię nawalał. Wiesz, ile ja ładuję? 7 sekund, a wiesz, ile walę?
No.
To już ci mówię. Walę po 300.
300.
Czyli ile takich pocisków na ciebie bym musiał zmarnować?
4. Ale chłopie, ja ładuję 3 sekundy.
Czyli raz gonka i leżysz. W sumie to może dwa.
Jezu, strach to mi się wydaje to takie proste. Z Churchillem tak łatwo nie wygrasz.
Od tyłu?
Dzień dobry.
Od tyłu, gdybym wziął.
<laughs> I tak byś nie wygrał. Pomocy!
Wygrał.
Ludzie! Lepiej mi pomówcie. Ja On jest głupi.
Ja ci nie pomogę.
Mam typa, co nie umie w tą grę grać. Bo typ tylko taranuje. Dobra, biorę go. Ja no nie, no wygrać nie umiecie w tą grę, naprawdę. Ja sam tu pojechałem, naprawdę, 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 naprawdę. Nie chcę obrażać nikogo, ale
Ty tylko potrafisz mówić naprawdę?
mogę im to napisać.
Potrafisz mówić tylko naprawdę?
Co?
Czy tylko potrafisz mówić naprawdę?
Jak mi nikt nie pomaga i sam jadę na 40 czołgów, to co ja mam zrobić?
Au. Dziwne, że RHM mnie nie zone-shotował.
Dobra, widzowie, szybka jeszcze bitewka na trójkę. Szybką bitwę na trójkę zrobię. Marderem?
Naprawdę? Przynajmniej
Co?
znów, że na szóstkę dawaj.
Dobra. Szóstka. Nie dawaj na jakąś trójkę, albo na czwórkę. Nie, dawaj na czwórkę. To jest najlepszy czołg. Chłopie, miałem najlepszy czołg.
Widzowie pewnie się zastanawiacie, jaki ja bogacz jestem. <laughs> Dobra. Strach. Cyk. <laughs> Dawaj. Dawaj strach, no bitwę. Czekam. Wciąż, wciąż, wciąż. Wciąż czekam na ciebie. O tak! Team rozwalaczy 3000. Co nie? Widzowie, jest taka jedna ciekawostka. Ja raz wyciąg zrobiłem tym czołgiem. No, 8 czołgów zniszczyłem tym czołgiem akurat. Więc on jest ultra dobry. Ja mam jeszcze taki fajny kamo z pieskami.
Oj.
Ogólnie to mam kumulacyjnych 10, zwykłych... Nie, dobra. Zwykłych 10, kumulacyjnych 10 i odłamków 10.
Serio?
No.
Ja mam jeden kumulacyjny, 15 normalnych i 14 aeków.
Naprawdę.
Tak.
Ja trochę wydałem, ale za to jaką bitwę zrobiłem.
Weź mnie popchaj, jeśli masz silnik. Znaczy, jeśli masz coś lepszego. Na przykład zało.
No ja mam turbo, ja mam wszystko.
No to jest premka.
No co robisz? Co on robi, ten typ?
Ej, prawda, że to jest premka?
Ale co? Ten hetzer?
No to... Tak.
No. Widzowie, ja nie polecam używania kumulacyjnych, ale... Czemu nie?
Jakby ja używam 1, 2 kumulacyjne w bitwie tym czołgiem i tam w wodzie na plus.
No! Ja pierdolę, no nie, no nie! Jeju, no ja stanąłem na środku i właśnie umieram, nie? Jak jeździsz? Jak on jeździ?
Czemu umierasz?
No, bo żem stanął na środku jak cymbał.
Mnie ciekawi jedna rzecz, jakim prawem mnie typ przebija?
<laughs> Mamy podobnie tyle samo HP. O kurde, współczuję komuś. Współczuję.
Żeś pieprznął.
Ole, żem pieprznął za 300 typowi.
Jezus, oni wszystko robią, żebym tylko nie trafił w nikogo. No dobra, kurde.
Jaki ty dostał pieprznięcie jedno, sorry.
Chłopie, bo gdy ja załaduję kumulacyjne, to się zabawa skończy. Wkurzyli.
O chłopie, co tu się odwaliło?
Przepuść mnie. Przepuść. No ty pieprzona Matildo! Ty pieprzona. No Jezus!
Pieprznąłem. Pieprznąłem typowi.
No ja piernie, no!
Heka.
Naprawdę, Jezus. Aha. Widzowie, jak macie taki team, co wam nie pomaga, zasłania wszystko, to się nie da grać. Widzowie, kończymy ten film.
700 obrażeń.
Widzowie, do zobaczenia, cześć.